Dobry wieczór, mamy 4 grudnia, a oto co wydarzyło się dziś w Polsce. W centrum uwagi tajne posiedzenie Sejmu w sprawie bezpieczeństwa i możliwej kryptoafery z rosyjskim wątkiem. Ogromna policyjna operacja przeciw pedofilom w sieci, a także niemieckie myśliwce rozlokowane w Malborku oraz atak piratów na tankowiec z Polakiem wśród zakładników. Do tego duża restrukturyzacja w Orange oraz śmierć jednego z najbogatszych polskich przedsiębiorców. Zapraszam do oglądania. Operacja o kryptonimie Game Over. Policja uderza w pedofilów w sieci. Jednym z najmocniejszych wydarzeń dzisiejszego dnia jest zakrojona na szeroką skalę akcja Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. W ramach operacji o kryptonimie Game Over zatrzymano ponad 100 osób podejrzanych o posiadanie, udostępnianie oraz wytwarzanie materiałów przedstawiających seksualne wykorzystywanie dzieci. Sąd zastosował tymczasowe aresztowanie wobec 37 z nich, co pokazuje, że sprawa jest traktowana bardzo poważnie. Policjanci przeprowadzili w całym kraju około 170 przeszukań. Zabezpieczono ponad 600 tysięcy plików, co obrazuje ogromną skalę zjawiska i uzmysławia, jak bardzo tego typu treści przeniosły się do internetu. Wśród zatrzymanych znajdują się osoby, które według ustaleń śledczych nie tylko gromadziły materiały, lecz także same je wytwarzały, krzywdząc dzieci ze swojego najbliższego otoczenia. Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości przypomina, że jest to już siódma ogólnopolska operacja tego typu. Łącznie w ostatnich latach zarzuty usłyszało kilkuset podejrzanych, a liczba zabezpieczonych plików sięga wielu milionów. Warto mieć świadomość, że nie są to historie odległe ani abstrakcyjne. Część sprawców to ludzie, którzy na co dzień sprawiają wrażenie prowadzących zupełnie zwyczajne życie. Policja bardzo wyraźnie zachęca rodziców i opiekunów, aby reagowali na niepokojące sygnały w zachowaniu dzieci i zgłaszali podejrzane sytuacje odpowiednim służbom. Niemieckie Eurofightery w Malborku, dodatkowa tarcza nad Polską. Do bazy lotnictwa taktycznego w Malborku przyleciały dziś niemieckie myśliwce Eurofighter. Kilka maszyn oraz około 150 żołnierzy Luftwaffe przez następne miesiące będzie pomagać w patrolowaniu przestrzeni powietrznej na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego. W praktyce oznacza to dodatkowe wsparcie dla polskich sił powietrznych i wzmocnienie wspólnej obrony. Ta rotacja jest odpowiedzią na coraz częstsze naruszenia przestrzeni powietrznej państw należących do sojuszu przez rosyjskie samoloty i bezzałogowce. W ostatnich miesiącach dochodziło do takich incydentów zarówno nad Polską, jak i nad innymi krajami regionu, dlatego wspólne dyżury bojowe mają sprawić, że reakcja na podobne zdarzenia będzie szybsza oraz lepiej koordynowana. Niemieckie maszyny przyleciały z bazy w Nadrenii Północnej Westfalii i mają pozostać w Polsce co najmniej do marca przyszłego roku. Będą wykonywać loty w ramach misji określanej jako Air Policing, czyli stałego nadzoru nad przestrzenią powietrzną sojuszu. Obejmuje to nie tylko regularne patrole, lecz także gotowość do natychmiastowego poderwania samolotów, gdy w pobliżu pojawi się niezidentyfikowany obiekt. Dla mieszkańców Malborka i okolic oznacza to częstszy huk startujących odrzutowców, ale jednocześnie daje poczucie, że Polska nie pozostaje sama. Z wojskowego punktu widzenia jest to także znakomita okazja do wspólnych ćwiczeń oraz wymiany doświadczeń pomiędzy polskimi i niemieckimi pilotami. W wymiarze politycznym stanowi natomiast kolejny sygnał, iż zachodni sojusznicy realnie wzmacniają wschodnią flankę sojuszu. Piraci porywają tankowiec. Polak wśród zakładników.
Niepokojąca wiadomość nadeszła dziś także z wybrzeży Afryki. U wybrzeży Gwinei Równikowej piraci zaatakowali tankowiec CGS Saturn. Z pokładu uprowadzono 9 osób, wśród których znajduje się polski obywatel, co potwierdziło nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych, nie ujawniając przy tym szczegółów dotyczących jego stanu. Statek należy do zagranicznego armatora, a sam incydent wydarzył się w rejonie Zatoki Gwinejskiej. Jest to obszar od lat znany z częstych ataków na statki handlowe, ponieważ piraci liczą tam przede wszystkim na okup za porwaną załogę. Zazwyczaj działają bardzo szybko, podpływają motorówkami, wdzierają się na pokład, porywają kilku członków załogi i znikają, zanim służby zdążą zareagować. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych uruchomiło specjalny zespół kryzysowy. Tego typu działania obejmują zazwyczaj kontakt z armatorem, władzami państwa, w którego wodach doszło do ataku, a także ze służbami innych krajów operujących w regionie. Z oczywistych względów większość informacji na temat negocjacji nie trafia do mediów, ponieważ im mniej szczegółów znają potencjalni sprawcy, tym większa szansa na spokojne oraz bezpieczne zakończenie kryzysu. Jest to kolejny sygnał pokazujący, jak mocno jesteśmy spleceni z globalną gospodarką. Tysiące polskich marynarzy pływają na statkach pod różnymi banderami i formalnie bardzo często pozostają zatrudnieni przez zagraniczne firmy, jednak gdy dochodzi do niebezpiecznej sytuacji, to właśnie polska dyplomacja musi zapewnić im realne wsparcie. Orange Polska, 1000 dobrowolnych odejść i nowa umowa społeczna. W sektorze telekomunikacyjnym pojawiła się dziś ważna informacja. Orange Polska przekazało, że zawarło ze związkami zawodowymi nową umowę społeczną dotyczącą lat od 2026 do 2027 roku. Dokument przewiduje, iż z programu dobrowolnych odejść będzie mogło skorzystać maksymalnie 1000 pracowników, a więc mniej więcej 12% całej załogi. Na przyszły rok ustalono limit przekraczający 540 odejść. Firma tworzy przy tym rezerwę na koszty rozwiązania umów w wysokości około 150 milionów złotych. W praktyce oznacza to, że część miejsc pracy zniknie, jednak pracownicy otrzymają dodatkowe świadczenia łagodzące skutki rozstania z firmą, począwszy od odpraw, a skończywszy na szczególnych warunkach dla osób zbliżających się do wieku emerytalnego. Porozumienie zakłada również podwyżki wynagrodzeń zasadniczych w najbliższych latach, sięgające ponad 5% rocznie, a także rozwinięcie programów mobilności wewnętrznej. Chodzi o wsparcie dla osób, które zamiast odejść z firmy, wolą przenieść się do innego działu i stopniowo zdobywać nowe kompetencje. Z perspektywy przedsiębiorstwa jest to sposób na dostosowanie się do realiów rynku, w których rośnie znaczenie usług cyfrowych oraz automatyzacji, a zmniejsza się rola tradycyjnej obsługi biurowej. Jeśli spojrzymy na to z szerszej perspektywy, jest to kolejny znak, że postępująca transformacja technologiczna pociąga za sobą znaczną rotację zatrudnienia. Z jednej strony tworzone są nowe miejsca pracy w branży technologii informacyjnych czy w obszarze cyberbezpieczeństwa, z drugiej coraz częściej pojawiają się programy dobrowolnych odejść w przedsiębiorstwach telekomunikacyjnych, w bankach oraz w sektorze energetycznym.
Tajne posiedzenie Sejmu i widmo kryptoafery. Premier Donald Tusk poprosił dziś marszałka Sejmu o wprowadzenie do jutrzejszego porządku obrad tajnego punktu. Chodzi o specjalną informację dotyczącą bezpieczeństwa państwa i, jak zaznaczył sam szef rządu w krótkim piśmie, sprawa ma charakter pilny. Szczegóły mają zostać przedstawione posłom za zamkniętymi drzwiami, czyli już poza okiem opinii publicznej. Jak wynika z dotychczasowych ustaleń dziennikarzy, tajna informacja ma dotyczyć tzw. kryptoafery, a więc poważnych nieprawidłowości na rynku kryptowalut, gdzie pojawia się rosyjski ślad. Z dostępnych doniesień wynika, że może chodzić zarówno o duże oszustwa wobec klientów, jak i o potencjalne wykorzystanie tego rynku do wpływania na sytuację polityczną oraz gospodarczą w Polsce. Dodatkowym kontekstem, który wyraźnie wybrzmiewa w tle całej sprawy, jest niedawno zawetowana przez prezydenta ustawa regulująca rynek kryptoaktywów. Rząd deklarował, że chce uporządkować ten obszar oraz ograniczyć pole do nadużyć, jednak prezydenckie weto zatrzymało planowane zmiany. Donald Tusk już wcześniej podkreślał, iż setki tysięcy Polek i Polaków padły ofiarą oszustw na tym rynku i że bez nowych przepisów państwu będzie niezwykle trudno skutecznie chronić obywateli. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz uspokaja opinię publiczną, wskazując, że tajne obrady nie dotyczą sytuacji militarnej, lecz bezpieczeństwa w bardziej, jak sam to określa, praktycznym wymiarze, a więc infrastruktury, finansów oraz możliwej ingerencji obcych państw. Jednocześnie zaznacza, że sprawa wymaga bardzo poważnego potraktowania, ponieważ wiąże się z realnymi zagrożeniami, o których służby ostrzegają już od wielu miesięcy. Nie żyje Leszek Gierszewski, twórca potęgi Drutexu. Z Pomorza napłynęła dziś także smutna wiadomość. W wieku 75 lat zmarł Leszek Gierszewski, założyciel i wieloletni prezes firmy Drutex, jednego z największych w Europie producentów okien oraz drzwi. Przedsiębiorca był zaliczany do grona najbogatszych Polaków, a w tegorocznym rankingu magazynu Forbesa zajmował 22 miejsce. Drutex jest przykładem przedsiębiorstwa, które z niewielkiej lokalnej firmy wyrosło na globalnego gracza. Leszek Gierszewski rozwijał swoją spółkę od lat 80., konsekwentnie inwestując w produkcję w Bytowie oraz okolicznych miejscowościach. Obecnie firma eksportuje swoje wyroby na wiele rynków zagranicznych i pozostaje jednym z najważniejszych pracodawców w regionie. W specjalnym komunikacie spółka podkreśliła, że zmarły prezes pozostawił po sobie nie tylko dobrze prosperujący biznes, lecz także określoną wizję oraz kulturę organizacyjną, które mają być konsekwentnie kontynuowane. Ma to znaczenie również z szerszej perspektywy, ponieważ w polskiej gospodarce coraz wyraźniej widać falę sukcesji, w ramach której pokolenie przedsiębiorców rozpoczynających działalność tuż po upadku Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej przekazuje stery swoim następcom lub profesjonalnym menedżerom spoza rodziny. Śmierć Leszka Gierszewskiego ma więc także wymiar symboliczny. To kolejny sygnał, iż epoka pionierów transformacji gospodarczej stopniowo odchodzi w przeszłość, a polski biznes wchodzi w etap dojrzalszych struktur korporacyjnych, rozbudowanych rad nadzorczych, profesjonalnych zarządów oraz bardziej sformalizowanych procesów sukcesyjnych. Zbigniew Ziobro w Brukseli, polityczna ucieczka do przodu. Na zakończenie warto wspomnieć o politycznej sadze, która nie schodzi z czołówek mediów. Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości i lider partii Suwerenna Polska, nie przebywa już na terytorium Węgier. Dziś potwierdził, że znajduje się w Brukseli.
W rozmowach z mediami podkreśla, iż uważa się za osobę całkowicie wolną i twierdzi, że polskie władze nie są w stanie go dosięgnąć. Warto przypomnieć, że prokuratura domaga się zastosowania wobec Zbigniewa Ziobry tymczasowego aresztu w związku ze śledztwem dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości. Śledczy zarzucają mu m.in. kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, nadużycia przy podziale dotacji oraz działanie na szkodę interesu publicznego. Sejm uchylił mu immunitet, jednak były minister nie stawił się na wezwania organów ścigania i przebywa poza granicami kraju. Jego obecność w Parlamencie Europejskim nie pozostała niezauważona przez polityków koalicji rządzącej. Część europosłów publicznie zastanawia się, czy sądy rzeczywiście muszą czekać z wydaniem europejskiego nakazu aresztowania aż do końca grudnia oraz sugeruje, że Zbigniew Ziobro swobodnie spaceruje po Brukseli, zamiast stawić się przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Cała sprawa jest uważnie obserwowana nie tylko w Polsce, lecz także w instytucjach Unii Europejskiej, które już wcześniej krytykowały reformy wprowadzane przez Zbigniewa Ziobrę jako naruszające zasady praworządności. Jeżeli sąd zdecyduje się na wydanie europejskiego nakazu aresztowania, a belgijskie lub inne europejskie organy go wykonają, powstanie głośny test współpracy w zakresie ścigania polityków podejrzewanych o poważne nadużycia. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i jak zawsze zapraszam jutro o 20:30. Dobranoc.